Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Jakiś czas temu opowiadałem o e, programie do tworzenia muzyki e, na małe Atari i był to program C M C, czyli S H O S Music Composer. Omówiłem te okna, które tam się znajdowały do edycji tych dźwięków, do układania patternów, do sequencingu, czyli ustawiania sekwencji, jak jedno po drugim, który tam pattern ma być odgrywany. I też ktoś chyba w jakimś komentarzu zapytał o opowiedzenie, żebym zrobił taki odcinek o innym właśnie edytorze takim muzycznym, Sound Tracker. Nie wiem, czy to <laughs> będzie tutaj tak widoczne. Mam oryginalną instrukcję od tegoż Sound Trackera, ponieważ tego Sound Trackera nabyłem w wersji kasetowej, też właśnie oryginalnej. Natomiast nie będę teraz tutaj już z kasety tego wgrywał. Wgramy sobie Sound Trackera po prostu z, z S I O i opowiem mniej więcej co nieco na temat budowy i zasad działania tego edytora. No ale żeby to zrobić sprawnie, ja będę potrzebował jeszcze tutaj joysticka, a zapomniałem go e, zabrać, więc trzeba go będzie wyczarować. No i teraz jesteśmy gotowi. A zatem popatrzmy, gdzie my tu mamy. O, mo- możemy nawet skorzystać z tego S T Original A T R. Nie wiem, czy nie powinienem wcisnąć Option, bo on różnie się zachowuje. No właśnie, to może zróbmy inaczej. Jeszcze raz przejdźmy do DOSa i jednak myślę, że... A nie, bo ja już jestem w tej dyskietce. Dobra, sorki, to jeszcze raz. Tylko że wcisnę Option, bo on tu dziwnie się czasami zachowuje, jak ma Basic niewyłączony. Dobra, ten Fire trochę czasem muli. S T Original. O, i teraz Option.
Żeby on po prostu od razu mi tutaj wskoczył. Tenże dosik. <clears throat> Ok, no i teraz zawartość tej dyskietki. Tutaj mamy muzykę z niektórych gier. Tutaj mam S T osiem kropka com, to jest tak naprawdę plik, a tu jeszcze jest S T, czyli jakaś wersja ósma pewnie tu jest. Tu jest ta podstawowa, a tu jeszcze jest S T ver jeden. I spróbujmy najpierw tej wersji. Zobaczymy, co się stanie. Ja specjalnie ją tu przywołam, żebyście zobaczyli, bo tutaj pewnie autorzy tak historycznie na tej dyskietce zebrali. Ja tego na kasecie nie miałem, ja miałem tylko jedną na kasecie wersję, ale miałem też takie pliki, na przykład Graj w Basicu i to jest właśnie plik, który umożliwia mi dołączanie muzyczki do programu w Basicu. Muzyka bin to zawsze musi być ten plik. No i potem mogłem sobie dorzucać jakąś swoją już muzyczkę. Dobra, spróbujmy tak dla hecy na początek ten S T ver jeden i spróbujmy, może się uda, no może ten Zybex, bo to łatwo zapamiętać nazwę, bo tutaj wiecie, te nazwy nam znikają, potem jest problem. Czyli tak, load i to było S T ver jeden, czyli tak w wersji, o, error. Yy... Aha, rozszerzenia nie napisałem. Dobra, jeszcze raz, load S T ver jeden kropka exe. Dobrze. Wszystko po literkach musi być. Zobaczymy. Dekompresja nawet była, proszę. O, zupełnie inaczej wygląda. Zresztą, jeżeli ktoś nie pamięta, to zaraz tutaj przywołamy tę właściwą wersję, ale spróbujemy. D dwukropek zybex kropka mus. One chyba wszystkie ma, miały rozszerzenia. Mam nadzieję, że odpali. Kropka po środku? Ups. E, to jeszcze raz, słuchajcie. A nie, on się teraz mi zawiesił. Dobra. Czyli jest tak jak, tak jak na emulatorze. Ja nie wiem, czy jest sens z tym walczyć. Najwyżej to wytnę. Zobaczymy. Mhm. Bo te no, nowsze wersje już to, to są ok. S T Original. Niech będzie z option dla pewności.
Mhm. Nie, spróbuję jeszcze raz tą load S T ver jeden kropka exe, a potem zrobimy zybex kropka muz. Zobaczymy, czy się uda. Albo może jakąś inną muzyczkę się weźmie. No zobaczmy. Load D dwukropek zybex. No, po środku kropkę stawia, bo te kropki są pewnie przedefiniowane. A jakbym tak bez, zaraz, bez D, zybex po prostu. Nie. No i teraz już pewnie niestety, ale a po resecie? No to do DOSa wchodzimy z powrotem. Dobra, to w takim układzie tylko można było pokazać. Może tam jest jeszcze inna kwestia, ale dobra. S T X Z, S T osiem, jeszcze nowsza wersja tutaj jest wrzucona, ale oprę się na tej. One już wyglądem w zasadzie wyglądają identycznie. Może jakieś drobne zmiany były. Czyli co? Load S T kropka exe i lecimy. No dobra, tu już mamy tą wersję zero siedem, dokładnie tą, która jest nam potrzebna, że tak powiem, do omówienia. No dobrze, zaczynamy od tego okna. Podczas odtwarzania w ogóle załadowanego jakiegoś tam, jakiegoś tam pliku możemy sobie zmienia, znaczy wyłączać i włączać poszczególne kanały. Albo na stałe na przykład któryś wyłączyć. Nie wiem, nie wiem po co, ale można. Znaczy, na przykład, żeby odsłuchać tylko w trakcie muzyki jakiegoś jednego tam, jednej ścieżki, to wyciszamy sobie pozostałe. Tak? Tutaj te linie nam się będą zmieniać w momencie, kiedy, kiedy puścimy muzykę. Tak? W tej chwili tutaj właśnie no jest pusto, więc jakby tutaj nie widzicie tego. Całe liczenie jest szesnastkowe. To może być trochę dla początkujących adeptów mylące, bo mamy z literkami trzy A, B, C, D, E, F, aż do cztery zero. Czyli tak naprawdę to czterdzieści szesnastkowo to jest sześćdziesiąt cztery pozycje. Ale co bardzo ważne, co bardzo ważne, sekundę, A i teraz on się mi zawiesił. No właśnie. O, już nie będę więcej chyba tu kombinował. Tylko trzeba zapamiętać, żeby jednak option wcisnąć, bo ten basic w tle to tam miesza. Jeszcze raz. Dzisiaj taki odcinek odpal mnie wiele razy. <laughs> Albo skorzystam z tego S T z moimi muzyczkami. Może lepiej będzie. Dobra, bo tam się chyba nie wieszało. A może to o ten basic mu chodzi. Dobra. Ok. I teraz load S T kropka exe. Ok. To jest sama wersja. I tak jak powiedziałem, tu możemy wyłączać i włączać w trakcie muzyki. Jeśli chodzi o te tutaj przyciski, to możemy włączyć filtr taki powodujący, że dźwięki będą wyższe i automatycznie tutaj w tym audio control ta komóreczka, tu jest osiem bitów, które zmienia, zmieniają nam pewne parametry dźwięków. Tak? To jeżeli jeszcze tutaj wciśniemy, to tu druga jedyneczka się pojawi i te filtry jeden i siedemdziesiąt dwa się, się nam uaktywniają. Możemy również tutaj, o, wciskając z jedynki na zera zmieniamy, tak? I tu też wtedy to jest to same, tak? Czyli takie trochę powtórzenie. Do edycji sampli to jeszcze zajrzymy, natomiast jeszcze zegar bazowy możemy zmieniać. Tu mamy standardowo sześćdziesiąt cztery, możemy zmienić na piętnaście i wtedy uzyskujemy niższe dźwięki. Jednocześnie ten bit nam się zapala lub właśnie wrócić do sześćdziesięciu czterech. Jeżeli chodzi o odczyt i zapis, to zaraz będziemy z tego też mogli sobie skorzystać. I właśnie, odczyt i zapis jest dosyć skomplikowanym przedsięwzięciem tutaj, ponieważ my mamy tutaj przycisk Music wciśnięty. Czyli zapisujemy całą muzykę. Całą muzykę, czyli instrumenty, patterny i ich kolejność. Natomiast możemy nie zapisywać całej muzyki, tylko na przykład same patterny. Jak to wciśniemy, pattern one lub pattern all, no i oczywiście tu wciskamy i wtedy ten przycisk nam się wciska, a te są wyłączone. Tak? Pattern one, pattern all. I sample. Sample też możemy na jeden, na, na wszystkie. I też jak to, to tylko sample mi się zapiszą, tak? Po co tak? No pewnie ktoś tak wymyślił, żeby na przykład móc... Aha, i jeszcze, jeszcze tutaj w, w zakładce Music jest All Data, czyli wszystkie dane, też taka inna wersja jakby zapisu.
Ale domyślnie music i wtedy zapisujemy i odczytujemy całą muzykę. Jeśli chodzi o długość patternów, to tak jak powiedziałem, tu jest na czterdzieści ustawione i to się tyczy patternu zero w tej chwili. Tu jest pattern i jego numer zero, tak? I te rzeczy jakby odpowiadają patternowi zerowemu. Jeżeli ja tutaj zmienię na przykład na trzydzieści, skrócę ten pattern, albo skrócę go skrajnie, żebyście mogli zobaczyć, żebyście mogli zobaczyć, jak krótki jeden pattern może być. Do zero przecinek sześć. On ma tylko sześć tutaj tych minusików, tak? Jeżeli ja wejdę tutaj w Edit Path, Edit Pattern, o, to teraz mi się to podświetla i ja mogę sobie teraz tutaj, no teraz to ja już wcisnąłem jakiś tam przycisk, bo to z kontrolem się podróżuje, spacją się wymazuje. I teraz zobaczcie, załóżmy, że sobie tutaj wcisnę jakiś przycisk, tak, D i o, i już jest koniec patternu, tak? Króciusieńki taki pattern, od zero przecinek sześć, od sześciu tych pojedynczych takich działek, tak, które odpowiadają najkrótszemu dźwiękowi w naszej, naszym utworze. Ale mogę to rozciągnąć aż do sześćdziesięciu czterech, czyli do czterdziestki. Standardowo ta czterdziestka w szesnastkowym kodzie to jest sześćdziesiąt cztery noty normalnie dziesiętnie. I zaraz pokażę właśnie, jak ten pattern będzie długi. Oczywiście będzie to słabo widoczne, znaczy coś tam wpiszę, tak? I teraz przechodzę kontrolem w dół. To okno tutaj jest dosyć wąskie i tu mało widać, nie? A tu mam kolejne notacje, gdzie ja teraz jestem. Oczywiście teraz nic mi jeszcze nie zagra, ponieważ yy, tu jest numer sampla, którego będę używał, czyli numer instrumentu, a żaden jeszcze nie jest zdefiniowany. Jak ja go zdefiniuję, a za chwilę to zrobię, to to D będzie mi odgrywać. Jeszcze jest, o, i tu jest dopiero końcówka patternu. I zobaczcie, jak ja teraz do góry idę, o, jak to mi się przewija. I to jest cały ten pattern. Tylko że na jednym dźwięku, tak? Tak trochę bez sensu to zrobiłem, ale dobra. Wychodzę, wychodzę z edycji patternu i teraz uwaga. Długość tego patternu zerowego jest na, na, na czterdzieści. Jeżeli ja sobie dodam pattern pierwszy, tu od razu mi zniknie to D jeden, bo przełączę się na pattern pierwszy, czyli cztery ścieżki będą inny fragment muzyki grać, zniknęło, to mogę sobie drugi, ten pierwszy pattern, bo zerowy był pierwszy, tak, dobra, zaczęliśmy od zera. Mogę sobie skrócić, tak? Czyli mogę sobie, o, Tutaj. Taki dziwny będzie. Raczej starajmy się ustawiać patterny tak równo, powiedzmy no, na dwadzieścia, na czterdzieści, tak, czyli na szesnaście, albo na, na trzydzieści dwa, albo na sześćdziesiąt cztery takty, znaczy te działki. Przełączę na drugi pattern i znowu tu zniknęło, bo też nic nie było, ale już jest drugi pattern czterdzieści długość i też jego mogę zmieniać, tak? Tu zrobię na przykład na dwadzieścia i zobaczcie, cofnę się teraz do pierwszego, był na trzydzieści siedem ustawiony jego długość, tu patrzymy teraz, i do zerowego był na czterdzieści, tu już mamy jakieś tam nutki, tak? Czyli zobaczcie, ja już tu zaplanowałem, bo to tu nigdzie niczego nie zapisujemy dodatkowo, tylko wpisujemy w każdy pattern po prostu zawartość i on już jest. W drugim jest dwadzieścia, czyli krótszy jest. No i właśnie jak kleimy muzykę, tak? Czyli robimy tak. Na pozycji zero position, tak, będzie na przykład pattern zerowy, potem na pozycji pierwszej, a przepraszam, bo nie ustaliłem długości utworu. Długość utworu to jest length position, czyli długość tych pozycji. Jak ustawię sobie o pięć, to mogę przechodzić z zerowej pozycji już na pierwszą, tak? I mogę pattern pierwszy ustawić na drugiej, mogę ustawić sobie pattern drugi, na trzeciej znowu zerowy, na czwartej pattern pierwszy, tak? Jeszcze jedna rzecz, którą też mogę dla każdego patternu osobno ustawiać, to ich tempa. Tak? Tutaj są na zero przecinek osiem i zobaczcie, ja teraz pozycjami będę przechodził. Jestem w zerowym patternie, tak? Jest zero przecinek osiem prędkość, ale na przykład pattern pierwszy tutaj na pięć przełączę. Ja wiem, że tak się nie powinno robić, bo takie skoki w tempie, co każdy pattern, to nie są dobrą sprawą. O, bo tu czwarty pattern mam już, zaraz, jeszcze raz, bo coś mi tu nie pykło. Tu jest zero przecinek osiem, tu jest na pierwszym zero przecinek pięć prędkość, na drugim drugi pattern jest zero przecinek osiem, no jeszcze go skrócę na trzy, bardzo szybki będzie. Im chyba mniejsza wartość, tym szyb-, szybciej odgrywany pattern. I na trzecim jest zerowy pattern, on jest zero przecinek osiem, na czwartym pierwszy z zero przecinek pięć, czyli każdy pattern mogę ustawić osobno dla niego jego długość i jego tempo. To jest bardzo wygodne, bo czasami są takie utwory, gdzie część utworu jest na cztery czwarte, część na trzy czwarte. Mało tego, w C M C było tylko na sztywno na cztery czwarte lub dwie czwarte, no ja to zależy, jak sobie to rozdzielimy. Natomiast na trzy czwarte musieliśmy już, ym, kawałkami patternów, y, sklejać dalszą część, więc to takie było trochę niewygodne.
Go to position, czyli taka pętelka. Możemy sobie na przykład zawrócić kawałek utworu, tak? No i tu jeszcze ustawiamy sample, który ma nam od-, odgrywać, tak? Tempo dla wszystkich możemy także przyspieszyć lub zmniejszyć, zwolnić. A ta zakładka Load R A W umożliwia nam, słuchajcie, to jest szokujące, ale umożliwia nam zaciągnąć odpowiednio skonwertowane patterny, ale nie, nie dźwięki, tylko patterny niestety, czyli jakby układ nut, tak, z Amigi, z bodajże Soundtrackera w wersji amigowskiej, jeżeli tak się nazywał. No dobra, i co my tutaj jeszcze mamy? Mamy na tej stronie, tu mamy directory, czyli możemy sobie podejrzeć, słuchajcie, dyskietkę. Widzicie? Tak. E, możemy sobie, to już audio control, to już mówiłem, każdy ten bit możemy włączyć, wyłączyć, e, a tutaj tym tabulatorem robimy C dwa, C trzy, C cztery i C jeden, czyli po prostu kolejne oktawy, żeby wyżej pisać nuty, niżej pisać nuty, to robimy w tym miejscu. No i przechodzimy wreszcie do edycji sampli. Ten sample zerowy, który mam, y, tam ustawiony jako już odgrywający tą nutkę D, ja mogę sobie tutaj, y, y, właściwie no, manipulować, tworzyć go. Trochę irytujące jest to, a, bo długość jego muszę ustawić. Długość była na jeden, więc tylko jeden słupek mogłem zrobić. I on będzie mi tak, o, teraz przymknie się. Zrobię go dosyć długiego, bo zobaczcie, jeszcze go tutaj zbuduję troszeczkę. W tym oknie buduję siłę głosu, czyli krótko mówiąc taka tutaj opadająca siła głosu. Mogę nawet trochę podgłosić, że będzie taki pływający, ale nie będzie to vibrato w tym sensie, że nie będzie ten dźwięk, on będzie po prostu podgłaszał się i ściszał. I ja mogę ten dźwięk dosyć długi zbudować. Tu pominąłem jedno. Im więcej tych słupków, tym głośniej, tak? I zobaczcie, ja mogę teraz tą strzałką przewijać do tego miejsca, aż e, gdzie... I teraz jeżeli tu na końcu... Chociaż nie wiem, tu... Moment, bo zero sześć... Dalej nie. Aha, dobra. I teraz jeżeli ten ostatni podgłoszę, to on mi tak trochę irytująco będzie grał cały czas, tak? Czyli ja ten ostatni mogę wyciszyć, żeby na przykład dźwięk... Tu trochę ściszę. Aj, nie w to. Tu mam plusy i minusy, to słabo jest widoczne, ale o.
Natomiast w tym oknie mam tak zwaną wibrację, czyli ja mogę, słuchajcie, długość tej wibracji zwiększyć. W ogóle nie muszę z niej korzystać, bo teraz mam czysty dźwięk. Tak? Zwróćcie uwagę, że od razu mi się nieco obniżył, ponieważ właśnie tutaj odejmuję te ułamki tonów. Zobaczycie zaraz, jak to zadziała. Trochę żmudna to jest robota, dlatego warto moim zdaniem skorzystać z wbudowanych już sampli, które są w oryginalnym, e, oryginalnym programie, załadować po prostu te sample. No i teraz posłuchajcie. Nie wiem, czy to jest wystarczająco słyszane. Tak? Prawda? Na tym to polega. No tu mamy tą wibrację właśnie, długość tej wibracji i go to, czyli możemy też zapętlać wibrację. Jeżeli dźwięk się wybrzmiewa, jest długi, a wibracja jest krótka, bo możemy tak sobie ustawić, tak, to, o, powiedzmy, to ja mogę tą wibrację zapętlić, żeby ona mi, widać, słychać efekt. Timerkiem też mogę sobie zmieniać, tak? No i tu tabulatorkiem mogę zmieniać te e, oktawy. E, mix no. Czwóreczka, wiecie o co chodzi. Piąteczka. No to wtedy tutaj warto by, mógłbym tą wibrację właściwie wykosić, bo ona tutaj mi robi złą robotę. Tak, różne te instrumenty tutaj są. No, coś tam można próbować grać. I tutaj jest jakby instrukcja do tego, tak? Który klawisz, jaki miks nam daje. Mało tego, ja każdy słupek mogę sobie właśnie tym zmiksować, że jedyneczka to tak jakbym tu czwórkę ustawił, tak? Dwójeczka O, bo to tego się tyczy tak naprawdę. To jest mix pięć tak zwany. Trójeczka to jest mix siedemnaście, czwóreczka mix cztery i pół i do zera wracamy. Czyli każdy mogę tak pomiksować dźwięk, że będzie on po prostu taki kosmiczny. Wróćmy na chwilę do tych ustawień takich podstawowych, czystych. No. O. I teraz mm, możemy zresetować wszystkie sample, zresetować wszystkie patterny. Oczywiście taki kardynalny ruch jest zawsze poprzedzony pytaniem tak czy nie, czy tam yes or no. Natomiast, natomiast można. Możemy kopiować y, sample między sobą chyba, o ile dobrze pamiętam. Wybieramy sample, który chcemy skopiować, na który chcemy go skopiować, tu plusem, minusem i wciskamy copy. Tak? Czyli ten dźwięk, który tworzymy, który to jest dźwięk sample zero, bo teraz tworzymy sample zero. Jak ja przejdę do sample jeden, no to tu mam znowu czysto. I właśnie zobaczcie, mam pierwszy, znaczy pierwszy ten zerowy, przekopiujmy go na pierwszy, tak? Czyli zero na jeden, copy, potwierdziło nam dźwiękiem i ja już mogę przejść na pierwszy, który taki sam jest jak ten zerowy. Mogę go tylko delikatnie zmienić, czy ja nie muszę za każdym razem tych wszystkich słupków włączać. Jeszcze właśnie zobaczmy, bo ja mam tu przewinięte chyba, nie. O, teraz przewijam sobie w przód i przewijam sobie w tył. Obwiednie też mogą być pierońsko długie, bo też mają te strzałki. No i wychodzimy, słuchajcie, z tego. No i teraz jeżeli ja mam ten, yy, tu jestem na pozycji czwartej, więc przełączę się na zerową yy, i mam ten pattern zerowy jakiś tam utworzony, yy, to mogę go spróbować zagrać, play music, tak, albo play pattern. No to, co stworzyłem, to oczywiście jest tylko na potrzeby takie próby tutaj jakiejś. Dobra. I co ważne, jeszcze tutaj w Shows Music Composer ja mogłem pracować na trzech kanałach. Jeden był szesnastobitowy i dwa ośmiobitowe. Tu mam cztery kanały ośmiobitowe. Jeżeli te dwa skleję w kanał szesnastobitowy, bodajże tym, a te dwa bodajże tym, tak, bitem, tak, to tu albo tym. Tak, to on w ogóle mi przestanie grać, ponieważ to, o, przepraszam, to play pattern miało być. Dobra, o.
O, ten bit skleja chyba te dwa, ten bit skleja chyba te dwa. E, nieważne w każdym razie, znaczy ważne, ale to metodą prób i błędów. Miałem pattern tylko raz odtworzyć, play pattern. A, dobra, no okej. Zatrzymać. E, I teraz on mi skleja i muszę pisać w parzystych liniach, czyli w drugim i w czwartym kanale. I wtedy ładnie gra na szesnastu bitach, czyli krótko mówiąc, te na przykład linia basu jest bardzo taka rozbudowana. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.